Witajcie bardzo serdecznie. Dziś o wysiewie i o uprawie zioła, bez którego nie wyobrażam sobie swojego ogrodu i swojej szklarni. Dziś o bazylii. Dlaczego sobie nie wyobrażam ogrodu ani szklarni bez bazylii? Oczywiście bazylia, zioło, aromatyczne zioło, to suszone gorzej da, oddaje aromat, ale to zielone świetnie pasuje do pomidorów, komponuje się z pomidorami. Taka mozzarella ze świeżą bazylią, nie ze sklepu, ale naszą z ogrodu, zupełnie inaczej smakuje. Dodana do wielu potraw dodaje mu takiego dobrego aromatu. W związku z tym będę uprawiał ze względów kulinarnych, ale uprawiam także bazylię i wielu ogrodników uprawia bazylię jako roślinę chroniącą przed szkodnikami. Tu uwaga, jeżeli posadzicie bazylię pomiędzy pomidorami albo pomiędzy paprykami w szklarni i będziecie zbierać te liście, będziecie ocierać się o te liście specjalnie bądź niechcący, to bazylia, te liście wielkie albo drobniejsze liście bazylii będą uwalniały olejki eteryczne. I te olejki eteryczne będą odstraszały w szklarniach mączlika. Nie będziecie mieć kłopotu z mączlikiem, jeśli będziecie uprawiać w szklarni bazylię razem z innymi warzywami ciepłolubnymi, bo bazylia jest także rośliną ciepłolubną. A skoro jest rośliną ciepłolubną, to najwcześniej teraz warto ją wysiewać na początku marca, ale możecie także wysiewać ją w okresie w kwadrze korzenia pod koniec marca czy na początku kwietnia. Jest rośliną ciepłolubną, więc do gruntu, do szklarni, która jest nieogrzewana, może trafić dopiero kiedy minie ryzyko przymrozków. W związku z tym, jeśli macie dużo miejsca na parapecie, a nie włączacie ogrzewania w szklarni w nocy, żeby temperatura nie spadała w nocy, bo teraz jest bardzo ciepło, ale w nocy, żeby nie spadała ta temperatura, no to musicie zarezerwować trochę parapetu. Jeżeli parapet przeznaczacie na inne rośliny, to wysiejcie bazylię za miesiąc, w kwietniu. W ten sposób wykorzystacie <laughs> lepiej swój parapet. Ja wysiewam teraz, ona trafi u mnie na parapet nad kaloryferem i potem, kiedy wzejdzie, trafi do pomieszczenia, w którym jest jasno, ale w którym zakręcony jest kaloryfer, gdzie będzie obniżona temperatura i ona będzie czekała do tego momentu, po przepikowaniu oczywiście, to za chwilę opowiem, będzie czekała na to, żeby móc trafić do szklarni. Dlatego, że ja włączam tutaj ogrzewanie w tej szklarni na początku kwietnia i na termostacie ustawiam temperaturę osiem stopni minimalną i utrzymuje mi grzejnik tutaj temperaturę, która nie spada poniżej ośmiu stopni Celsjusza.
Dlaczego na początku kwietnia? Ano, bo już tutaj trafią pomidory, trafią tutaj papryki, które ładnie rosną jeszcze na parapecie okiennym, trafią bazylię i zacznie trafiać wiele kwiatów jednorocznych. Ale na razie bazylia. Jest wiele ciekawych odmian bazylii. Sami wiecie, która Wam najlepiej smakuje, jaką chcielibyście uprawiać albo jaką chcielibyście używać w kuchni. Ja oczywiście wysiewam taką zwykłą bazylię, bazylię właściwą. Ona będzie rosła tutaj w szklarni, bo ona daje duże krzaczki. Z jednego nasionka wyrośnie mały krzaczek. Wystarczy tylko w odpowiednim momencie uszknąć ten czubek, zebrać ten czubek do sałatki, a ona rozkrzewi się i da piękny pokrój, roślinę o pięknym pokroju. Nie trzeba po kilka roślin w jednej doniczce albo w jednym miejscu przesadzać. Z jednej będzie bardzo ładny krzaczek bazylii. Także będę uprawiał, ona ma duże liście, ta bazylia właściwa. Druga odmiana bazylii, którą będę uprawiał, też ma duże liście, to jest odmiana Nufar, którą kupiłem w ubiegłym roku w Wielkiej Brytanii. Bardzo ładnie u mnie się sprawdziła i także w tym roku zostały mi nasiona. To będę wysiewał. No i jeszcze będę wysiewał bazylię grecką. To jest bazylia o takich drobnych listkach, niższa i o drobnych listkach. Te trzy odmiany, ale jest bazylii i cytrynowych, i różnokolorowych bardzo wiele, więc wybierzcie takie, które chcecie u siebie uprawiać, nie tylko w szklarni, nie tylko na zagonach, ale one świetnie będą się sprawdzały w donicach, w kompozycji z innymi roślinami, na tarasach, na balkonach. Bardzo dobre zioło właśnie do uprawy w pojemnikach. Wysiew bazylii jest bardzo prosty. Dobra ziemia. My używamy tutaj ziemi beztorfowej kupionej w hipermarkecie. Lekko tylko wyrównuję powierzchnię podłoża w doniczce P dziewięć, czyli w takiej doniczce, która ma dziewięć na dziewięć centymetrów swój podstawę i wysiewam nasionka nie za gęsto, niewiele tych nasionek, parę krzaczków, no bo kilka odmian będę przecież uprawiał takiej bazylii. Przesypuję to wermikulitem. Tutaj mam akurat wermikulit średni i ten średni jest bardzo dobry do tego, żeby właśnie w ten sposób przysypywać. Możecie jakąś lżejszą glebą przysiać.
Etykieta i mamy przygotowaną do podlewania bazylię. Kolejna bazylia, będę, będę wysiewał kolejną bazylię i będę Wam opowiadał, co potem. Po wzejściu, tak jak mówiłem, ta bazylia powinna trafić w miejsce jasne, ale z obniżoną temperaturą, czyli do pokoju, w którym jest zakręcony kaloryfer. Jeżeli zostawicie w miejscu ogrzewanym, tam gdzie jest ogrzewana podłoga, albo tam gdzie jest kaloryfer odkręcony, to ona bardzo szybko Wam się wyciągnie, wydłuży się i będzie tylko kłopot z taką bazylią, a nie pożytek. W związku z tym ona trafia do, po wzejściu do pomieszczenia z zakręconym kaloryferem i kiedy pojawią się liście właściwe, kiedy będą już liście właściwe, przepikowuję taką bazylię do osobnych multidoniczek. Każdą roślinkę osobno i będzie wówczas ona czekała do momentu przesadzenia albo do gruntu, albo do szklarni. Jeśli macie szklarnię, w której możecie zapewnić temperaturę, która nie spadnie poniżej zera, a najlepiej nie spadnie poniżej ośmiu stopni Celsjusza. To jest istotne, bo te wszystkie ciepłolubne rośliny bardzo źle się czują w temperaturach niższych niż te osiem stopni Celsjusza. Co teraz? Bazylia nufer. Czują się źle w temperaturach niższych niż osiem stopni Celsjusza i będą potem chorowały, będą gorzej Wam rosły. Podlewamy, przykrywamy folią i na ciepłą podłogę. Jeżeli chcecie zbierać długo i dużo liści bazylii, to pamiętajcie, że warto ją uszczykiwać. Ona dzięki temu będzie się rozkrzewiała, będą pojawiać się nowe pędy, nowe pędy, które będą miały mnóstwo liści. I pamiętajcie, żeby uważać, bo na końcach takich pędów bardzo szybko bazylia chciałaby zakwitnąć. Jak będziemy uszczykiwać te zalążki kwiatostanów, nie pozwolamy, nie pozwolimy jej zakwitnąć i będzie dużo liści. Ale proszę też, zostawcie kilka bazylii tak nieuszczykiwanych. Niech one zakwitną, niech one przywabiają owady, niech owady, owady mają miejsce do żerowania, do spijania tego nektaru. Tyle na dziś, tyle o bazylii. Miłych wysiewów, miłej uprawy, miłego marca. Do zobaczenia.